Szanowni słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wielkimi krokami zbliżamy się do najważniejszych świąt jak co roku, świąt Bożego Narodzenia. W tym roku będą one nietypowe, dlatego już dzisiaj składam Państwu serdeczne życzenia. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia. Dzisiaj mają one szczególny wymiar, ale życzę również Państwu spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. A teraz zapraszam Państwa na świąteczny wykład pani dr Joanny Modrzyńskiej na temat tradycji świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Święta Bożego Narodzenia już za kilka dni. W tym roku będą one na pewno bardzo nietypowe ze względu na pandemię. Dlatego warto zadbać o to, żeby były one ze wszechmiar wyjątkowe, przede wszystkim w tym pozytywnym wymiarze. Zanim jednak nadejdzie ten wyczekiwany przez wszystkich czas, chciałabym dzisiaj opowiedzieć o mniej i bardziej znanych symbolach i zwyczajach związanych z Bożym Narodzeniem, które warto sobie przypomnieć i wykorzystać w tym wyjątkowym czasie. Zacznijmy od kartek świątecznych. Zanim nadejdzie Wigilia, czyli 24 grudnia, warto zadbać o to, żeby umilić okres przygotowywania się do świąt naszej rodzinie, bliskim oraz znajomym i przyjaciołom. Co prawda tradycja wysyłania kartek powoli odchodzi do lamusa. Zamiast tego wykorzystujemy często życzenia wysyłane na przykład SMS-owo. Warto jednak tę tradycję odświeżyć i odkurzyć. Nic tak nie cieszy jak piękne, kolorowe kartki świąteczne wyjmowane ze skrzynki pocztowej w przedświątecznym czasie. Jeśli zaś dodatkowo poświęciliście czas i przygotowaliście je własnoręcznie, to znak, że chcieliście w ten sposób pokazać, jak ogromnym szacunkiem darzycie osoby, do których je wysyłacie. To również świetny sposób na to, żeby podtrzymać wielowiekową tradycję. Powszechnie uważa się, że pierwsza kartka świąteczna została przygotowana z myślą o angielskim królu Jakubie I i wręczona już w 1611 roku. W porównaniu do dzisiejszych kartek ta pierwsza była bardzo duża, ponieważ miała wymiary około 84 na 60 cm. Z kolei zwyczaj powszechnego wysyłania sobie kartek został rozpoczęty w 1843 roku w Wielkiej Brytanii i w pierwszej kolejności miał przyczynić się do zachęcenia skorzystania usług poczty większej liczby osób.
Na pewno wielu osobom Boże Narodzenie kojarzy się przede wszystkim ze świątecznym drzewkiem, czyli choinką. Jest to z pewnością nieodłączny element świętowania, zwłaszcza dla dzieci. Początkowo świąteczne drzewko nazywane było Heilekrystem, zaś zwyczaj jego zdobienia przyszedł do Polski z Niemiec. Datuje się, że mniej więcej nastąpiło to na przełomie XVIII i XIX wieku. W wielu domach choinkę ubiera się dopiero w Wigilię, czyli 24 grudnia. Jednak dzieci zazwyczaj się niecierpliwią i bardzo oczekują tego momentu, dlatego coraz częściej pięknie udekorowana choinka zdobi polskie domy już na kilka dni przed Bożym Narodzeniem. Warto pamiętać, że poszczególne elementy zdobiące choinkę mają swoją symbolikę. Światełka to znak przyjścia Chrystusa, z kolei ozdoby są symbolem Bożej łaski. Co ciekawe, na długo, zanim choinka zagościła w polskich domach, świątecznym symbolem była przede wszystkim szopka. Mam nadzieję, że wszystkie dzieci były w tym roku grzeczne i każdy pod choinką znajdzie mnóstwo prezentów od świętego Mikołaja, który, pamiętajcie o tym, był patronem dzieci. Bardzo znanym, chociaż niestety coraz rzadziej wykorzystywanym zwyczajem bożonarodzeniowym jest położenie pod wigilijnym stołem, pod obrusem, odrobiny sianka. Sianko jest symbolem żłóbka, w którym leżało dzieciątko Jezus. Po skończonej wieczerzy wszyscy obecni mogą urządzić konkurs polegający na wyciąganiu źdźbła siana spod obrusa. Zgodnie z tradycją osoba, która wyciągnie najdłuższe źdźbło, będzie cieszyła się największym szczęściem i powodzeniem w nadchodzącym roku. A więc do dzieła! Trzymam kciuki za to, żeby każdy z Was wyciągnął jak najdłuższe źdźbło. Zanim jednak wszyscy usiądą przy wigilijnym stole, koniecznie trzeba zadbać o odpowiedni wystrój i przygotowanie elegancko nakrytego stołu wigilijnego. Pamiętajcie o tym, że jeśli chodzi o nakrycia, to bardzo ważne jest, żeby zwrócić szczególną uwagę na ich liczbę. Jeżeli chodzi o talerze, powinno ich być dokładnie tyle, ile obecnych osób, plus dodatkowo zawsze powinno być przygotowane jedno nakrycie. Można zapytać, a po co to dodatkowe miejsce? Symbolizuje ono fakt, że zebrani nieustająco pamiętają o tych, którzy nie mogą spędzić świąt razem z nimi. Bywa i tak, że przygotowywane jest ono z myślą o zmarłym członku rodziny lub też przyjacielu.
Jeśli już jesteśmy przy wigilijnym stole, warto pamiętać o tym, co na nim powinno się znaleźć. Najczęściej spotykaną liczbą potraw, które są przygotowywane z myślą o właśnie wigilijnym stole, jest liczba 12. Należy jednak pamiętać, że liczba 12 to tylko jedna z możliwych wersji występujących i kultywowanych w polskich domach. Chociaż współcześnie wydaje mi się, że chyba jednak najbardziej popularna. Inna z tradycji mówi o tym, że na świątecznym stole powinna się znaleźć nieparzysta liczba potraw. Na przykład w słowniku etymologicznym języka polskiego można odnaleźć informację, że wieczerza w chłopskich domach składała się z 5 albo 7 potraw. Z kolei bogatsi gospodarze, na przykład przedstawiciele szlachty, przygotowywali na świąteczny stół już 9 potraw. Natomiast arystokraci, u nich na stole mogło się znaleźć nawet 11 dań. 7 to symbol 7 dni tygodnia. Z kolei 9 oznacza liczbę chórów anielskich. Liczba 12, która jest wyjątkiem od tej reguły mówiącej o nieparzystej liczbie dań, ma również swoją symbolikę, która jest również ważna i istotna. Dwunastka odnosi się bowiem do 12 apostołów towarzyszących Jezusowi w jego ziemskiej wędrówce. Warto w tym miejscu wspomnieć o tym, co na stole powinno się pojawić. Wśród najbardziej popularnych potraw wigilijnych pojawiają się zupa grzybowa, barszcz z uszkami, pierogi z kapustą i grzybami, smażony karp, kompot z suszu czy słodka kutia przygotowywana z pszenicy, maku i bakali. Pamiętajcie też o tym, że polska Wigilia zwyczajem jest postna, czyli przygotowywana bez udziału potraw mięsnych. Gdy już wszystko mamy przygotowane, warto wiedzieć, kiedy możemy usiąść do wigilijnego stołu. Gdy już wszystko jest przygotowane i dopięte na ostatni guzik, to zazwyczaj dzieci, które nie mogą się doczekać i bardzo się niecierpliwią, wyglądają pierwszej gwiazdki, bez obecności której nie powinno się zasiadać do wigilijnego stołu. Zgodnie z Pismem Świętym to właśnie gwiazda betlejemska doprowadziła trzech mędrców, nazywanych też królami, mowa tutaj o Kacprze, Melchiorze i Baltazarze, do Betlejem. Na pamiątkę tego właśnie wydarzenia dzieci wyczekują pierwszej gwiazdki na niebie. I dopiero jej pojawienie się symbolizuje początek celebrowania wieczerzy wigilijnej.
Zanim jednak usiądziemy do stołu, warto pamiętać o tradycji dzielenia się opłatkiem. Zwyczaj ten nadal jest bardzo często kultywowany w polskich domach i warto pamiętać o tym, że pochodzi on z XIX wieku. Dawniej, oprócz tradycyjnych opłatków, które kojarzymy współcześnie, wytwarzane były opłatki z przaśnego ciasta, chleba i wody, były również przygotowywane kolorowe opłatki. Tymi kolorowymi opłatkami dzielono się na przykład ze zwierzętami. Miało to swoje szczególne uzasadnienie, gdyż taki opłatek miał chronić zwierzęta w przyszłości przed chorobami. Dla ludzi dzielenie się opłatkiem jest symbolem wyrażenia wdzięczności i znakiem przebaczenia sobie dawnych win. Czyli wszystkie przygotowania już za nami, czas usiąść do wigilijnego stołu. Święta Bożego Narodzenia wielu osobom kojarzą się przede wszystkim z wieczerzą wigilijną, która odbywa się 24 grudnia. Warto jednak wiedzieć, że w wielu krajach tak naprawdę świętuje się przede wszystkim 25 i 26 grudnia. Z kolei w Polsce zdecydowanie największe znaczenie ma spotkanie związane z symbolicznym wyczekiwaniem na Narodzenie Pańskie, czyli właśnie z Wigilią. Tego wieczoru wszyscy zebrani zasiadają przy świątecznie nakrytym stole i celebrują nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Warto pamiętać, że słowo Wigilia pochodzi od łacińskiego vigiliare i oznacza nocne czuwanie. I na zakończenie, gdy już wszyscy spróbowaliśmy wszystkich wigilijnych potraw stojących na stole, warto pamiętać o tym, żeby wspólnie pokolędować. Pierwsza polska kolęda pochodzi najprawdopodobniej z 1424 roku. Również z XV wieku pochodzi do dziś popularna kolęda Anioł pasterzom mówił. Zbiory kolęd i pastorałek publikowano w książeczkach, które tradycyjnie nazywano kantyczkami. Najwięcej bożonarodzeniowych kolęd polskich śpiewanych po dziś dzień powstało na przełomie XVII i XVIII wieku. Zaliczyć do nich można Wśród nocnej ciszy, Lulajże Jezuniu czy Bóg się rodzi. Na tym chciałabym zakończyć mój dzisiejszy wykład. Szanowni studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bardzo dziękuję za Waszą obecność, za wysłuchanie tego wykładu i jednocześnie chciałabym podziękować i życzyć Wam możliwości spędzenia tego wyjątkowego czasu w gronie rodziny i najbliższych. Życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia, które w dzisiejszych czasach jest chyba najcenniejszą wartością. Życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję i do zobaczenia.